Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
Onek, rewelacja dzisiaj i nic więcej, nic dodać, nic ująć.
Świetny, bardzo się cieszę, świetny czas w drugim podjeździe. Pokazał, że da się szybciej, szybciej, jeszcze szybciej. Myślę, że dałoby się jeszcze szybciej, ale nie miałem dzisiaj tak dużego ciśnienia, żeby aż przesadzać, ale najważniejsze było dla mnie dojechać, skończyć, nie narobić jakichś głupot praktycznie na ostatniej rundzie. Przygotowujemy się do Barbórki Warszawskiej, troszeczkę pracy, przebudowy nad samochodem, już bardziej się nad tym koncentrowałem. Wczoraj było drugie miejsce zaklepane w generalce, także był cel dojechać i jak widać dojechaliśmy z świetnym czasem, także jest wielki sukces.
Dwie wygrane na koniec sezonu, tytuł wicemistrza Polski, no czego więcej chcieć?
Tak, jak na zaczęcie naszego sezonu na początku, to bardzo się cieszę, jest super. Cały czas pniemy się do góry i będzie jeszcze lepiej z naszym Coltem.